Stadion Tarczyński Arena we Wrocławiu to oczywiście komentarz audiodeskrypcyjny, a więc witam wszystkich tych, którzy są na stadionie i słuchają nas na dziewięćdziesiąt siedem F M. Witam także wszystkich na kanale.
Myślę, że audiodeskrypcja, najkrócej to ujmując, to jest komentarz, sprawozdanie meczowe dotyczące oczywiście konkretnego meczu, gdzie osoba zakładająca sobie słuchawki może w pełni odbierać ten komentarz radiowy na swoich właśnie słuchawkach, żeby móc spokojnie nie tylko oglądać mecz, ale także dostawać sygnał od komentatora, co na tym meczu się dzieje.
Tylko wyszedł Ante Simundża, by wyraźnie pokazać się swoim zawodnikom, jak mają grać.
Jest to usługa przede wszystkim dla osób niewidomych i niedowidzących. Powstała z myślą o tym, żeby osoby z wadą wzroku lub osoby, które nie widzą, mogły przyjść na stadion i uczestniczyć w wydarzeniu. Jak ktoś pyta po co, z tego samego powodu, dla którego buduje się podjazdy dla osób niepełnosprawnych, z tego samego powodu, e, dla którego daje się język migowy dla osób a, niesłyszących, z tego samego powodu, między innymi na meczach Śląska od kilkunastu lat jesteśmy po to, żeby te osoby niewidome, a takich we Wrocławiu jest sporo, czy niedowidzące, mogły przyjść na stadion, mogły uczestniczyć w wydarzeniu, bo to o to chodzi.
To wyobraźmy sobie, że siedzimy na stadionie, mamy zakryte oczy i w zasadzie poza tym, co słyszymy, czyli oklaski kibiców, gwizdy zawodu, czy ochy i jachy, jak są jakieś fajne akcje, no to nie wiemy w zasadzie nic, co się na boisku dzieje. Nawet za bardzo nie, nie słyszymy mm, samego odbijania piłki, no bo tam jest tak głośno, że, że, że jest bardzo ciężko. No i tutaj e, przychodzi z pomocą osobom niewidomym audiodeskrypcja, którą możemy sobie e, włączyć bez problemu, czy to na smartfonie, e, czy to na jakimś radyjku, oczywiście ze słuchawkami, e, na F M dziewięćdziesiąt siedem e, i tam mamy bezpośrednią m, transmisję na żywo e, tego, co się dzieje na boisku w bezstratnej, em, bezstratnej jakości, czyli no jeden do jednego.
Teraz dobrze Samec Talar chciał uruchomić, bo piłki nie mógł złapać, bo jednak mimo wszystko musiał się tam wyciągnąć do niej.
Chodzi o to, żeby osobie niewidomej, niedowidzącej, odbiorcy naszego komentarza, a nie umknęło nic, żadna akcja, żadna sytuacja na boisku, żeby dostała informację nie tylko o tym, co dzieje się na samym boisku, ale kiedy są przerwy w grze, nie wiem, kontuzja, interwencja sztabu medycznego, żeby dowiedzieć się, jaka jest oprawa na stadionie, ile jest widzów, co się dzieje, w jakich kolorach grają jedni zawodnicy, w jakich drudzy. Bardzo dużo operujemy też kolorem, obrazem, staramy się być jak najbardziej plastyczni. Tego w radiu się nie robi, bo zazwyczaj ktoś myśli sobie, no dobra, przecież każdy wie, że Śląsk gra u siebie na zielono, że Śląsk gra w wyjazdowych strojach to na biało. Więc takie rzeczy pewnie są oczywiste i rzadko się o nich mówi. Bardziej operujemy detalem i bardziej trzymamy się tego, co aktualnie dzieje się na boisku.
Uklepał sobie murawę, poprawił getry, przetarł twarz.
Przede wszystkim to Fundacja Katarynka, która Tak naprawdę od samego początku rozpoczęła całą akcję audiodeskrypcyjną, która była związana z Mistrzostwami Europy w piłce nożnej. No ale niewątpliwie akurat przy tej audiodeskrypcji, która się pojawiła na szczęście ponownie, no to gmina Wrocław czy Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, bowiem to właśnie dyrektor Andrzej Mańkowski tak naprawdę w pełni poparł tą prośbę, żeby ta audiodeskrypcja z powrotem wróciła na, na stadion, bo uważamy, że to jest bardzo istotny element dostępności, a ta dostępność jest w tej chwili bardzo ważnym elementem w ogóle e, piłki dostępnej dla wszystkich. Mamy obecnie akcję Stadiony bez Barier, a te stadiony bez barier niemożliwe są bez takich usług audiodeskrypcyjnych chociażby, ponieważ ta dostępność musi w pełni być satysfakcjonująca dla wszystkich stron. Federacja Kibiców Niepełnosprawnych wspiera audiodeskrypcję na każdym poziomie, we wszystkich klubach i próbujemy bardzo mocno promować jako federacja, żeby ta audiodeskrypcja pojawiła się tak naprawdę na wszystkich stadionach Ekstraklasy i pierwszej ligi i bardzo mocno wspieramy tę inicjatywę.
Koniec meczu. Śląsk Wrocław zdobywa po raz drugi w tym roku trzy punkty.